sto padesát.
Widzicie, jeden hoczyk wbity, a drugi motak. I spławik podwodny.
sto sedmdesát pět.
Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj wybrałem się na rzyka w poszukiwaniu suma, w poszukiwaniu drapieżnika. Jedna wędka na rybka, na trupka poleci, druga wędka na wątroba. Zobaczymy, co się uda złowić. Ma jeszcze do mnie dojechać Grzesio i ma jeszcze do nas dojechać dzisiaj taki kolega z Czech, także będziemy we trzech tu siedzieli do Cimoka i zobaczymy, co się będzie działo. Ja się już tu pomału rozpakowywuję. Także robię zestawy, za chwilę wam wszystko pokorza i ciepiemy po jakieś pierwsze ryby. Tak, słuchajcie, pierwszy mój zestaw wygląda tak, tak jak chytam na Federa. Zestaw pięćdziesięciogramowy ciężarek mi tu powinien wystarczyć. I na fluorokarbonie zero czterdzieści hoczyk sumowy, założona wątroba i zaraz to rzucamy do wody. To jest mój pierwszy zestaw. Tak się prezentuje, tak się tu prezentuje miejscowa, w której tu będę chytał. I zobaczymy, co się tu będzie działo. A drugą wędka ciepia na rybka i też wam zaraz to pokażę. Słuchajcie, drugi mój zestaw wygląda tak, że tam mam ciężarek, jakiś metr przyponu. Tak samo jak na Federa wszystko chytą, na paternoster. Tyle, że tu mam założony podwodny spławik i akurat mogę łowić na dwa hoki, więc są dwa hoki do trupka. Jeden mu przez gęba, drugi mu tutaj pod, pod dupą. No i co? Tak się wygląda, tak się prezentuje zestaw na rybka i ciepiemy. Zobaczymy, co się będzie działo. Słuchajcie, wędki ustawione. Lewo wędka ciepnięta na rybka. Mam tu taki, widzicie, na ręka bransoletka świecąco dano, żeby widzieć, jak delikatnie, bo coś będzie szkubało. Tak samo tutaj na wątrobie mam założone. No i co, czekamy. Tutaj, jak widzicie, w mieszku wątroba coś zaraz wynęca. Tutaj się odmrażają rybki w słońcu. No i tak się tu prezentuje ten odcinek rzeki. I jeżech ciekaw, czy jakoś rybka się tutaj uda wyciągnąć. Coś tutaj, słuchajcie, goniło, chyba to był boleń. Płotka zarzucono, wątroba i czekamy. Czekamy na Grzesia, czekamy na Kuby, jak przyjedzie. I zobaczymy, czy się uda jakiegoś suma tutaj wyciągnąć. Tak, widzowie, kilka płatów wątroby strzela tutaj do wody. Kaj, kaj mniej więcej łowia. Niech już tam ta rybka to czuje, nie? Obejrzymy.
Myślę, że jeszcze dwa płaty strzela. Będziemy czekać. Pierwsze jakieś pociągnięcie na wątroba było. Zobaczymy, co będzie dalej. Było teraz taki, słuchajcie, jedno pociągnięcie na wątróbka. Może poprawi, to się uda skamerować. Aż kubło wędką normalnie. Może jakiś klinik podeszło. I to próbuję połknąć. Ciekawe. Jak widzieliście, strzeliłem przed chwilą kilka płatów wątroby. Niech se to leży, niech se to odziubują rybki. I też w te miejsce poszło kole pięć kul zanęty zrobionej czystej, bez żadnych dodatków. Także żeby zwabić drobnica. No i czekamy, słuchajcie, pierwsze jakieś dziwneci opuszczenie, jak widzieliście, było na wątróbka. Jeżek ciekaw, czy na tego trupka coś przyszczeli. Niekoniecznie suma, ale jakiś sandacz, szczupak, obojętnie jakoś ryba. Jeżek ciekaw, bo dawno już tak nie chytał. I wam powiem, troszkę, że jest podjarany właśnie takim wędkarstwem. Teraz jak będę jeździł, to chyba będę częściej ciepło jedna wędka na rybka i jedna na karpia, żeby jakoś różnorodność zrobić na kanale. I tak będziemy łowili. Tak ja że godą, no ja tu mogę łowić w tym miejscu kahytą, to mogę łowić na dwa hoki lub jedna kotwica, także tak mam założony zestaw na ta rybka. Może jak potem dam ją mniejszą, to zmienia na jeden hoczyk. Zobaczymy. Przede wszystkim, przede wszystkim mam dość wielkie te płotki i wzdręgi tak samo. Także zobaczymy, co się będzie dalej działo. Tak, słuchajcie, póki co bez konkretów, rybki na razie nie udało się wyciągnąć. Jakieś tam obszkupki były. No i co, dojechał do mnie teraz Grzesio, już tutaj zakładał przynęta na hoczyk. Już wam tutaj pokazuję od niego zestaw. Podwodny spławik, jak widzicie. I rosóweczki na hoczyku. Tak się prezentuje od niego zestaw. Słuchajcie, drugi zestaw od Grzesia, trapezik i tu na wosie pelet sumowy na wosie. Ciepie wędka do wody.
Grzesio podpórek zapomniał obeście samo na patykach. Kuba z Czech już tu wiąże zestawy.
To nara.
Jak założy przynęta, to wam zaraz pokorza, jak on tu na suma będzie ustawiał wędka. No i tak się tu u nas prezentuje na wieczór rzeka. I teraz powinna ta ryba dopiero zacząć żerować. No, obejrzymy.
Jeszcze, jeszcze tu mam taką, tu taki stoper.
A ty mu tego drugiego hoka nie wbijasz, że nika nigdzie, no ma przed tym, nie?
Tylko jeden hok, no. Ten drugi jest wolny.
A drugi masz takoby na wosie.
Ja. Widzisz?
Takie buty, no. Klinik założony. Zaraz pójdzie na sumca. Widzicie, jeden hoczyk wbity, a drugi motak. I spławik podwodny. I pójdzie na suma. Słuchajcie, my se tu siedzimy. Kuba tu chyba ukleje na spławik. Tu nam leci K S W. I czekamy na jakiś brani w końcu.
A brań, a brań jak nie było, tak nie ma.
Tukie brań na suma nie ma. Mamy pięć wętek ustawionych póki co. A tukie na spławik, jak było pofutrowane zanętą, to za uklejami aż smokały takie małe.
W drugiej rundzie pięknie zdominował w parterze Stabacha, w trzeciej pokonał go w płaszczyźnie stójkowej. Świetnie się zaprezentował ten młody chłopak.
I już je uklejeczka, jedna na sandacza na noc i do siatki. Słuchajcie, zmiana taktyki. Ciepiemy uklejeczka z gruntu teraz na drugą wędkę zamiast wątroby. I zobaczymy, może jakiś sandacz przyszczeli, bo na wątroba póki co kompletna cisza. I teraz taki kiełbik na spławik delikatny. I chyba medali uklejki, bo może nam dzisiaj tego braknąć, wam powiem. Tak się zapowiadał. <laughs> Grzesio już też tu szykuje zestaw z koczykiem.
Jak tak będzie, jak tak będziemy ciepać. Spławik.
Słuchajcie, pokażę wam, bo Kuba tu ciepie teraz drugą wędka na uklejka. Jaki tu ma zestaw. Ciężareczek. I tu ma taki mały zrobiony spławik podwodny. Jak widzicie, hoczyk. Zero uklejeczka nabijo i ciepie do wody wędka. No i co pomału u nas szarok. My dali oglądamy K S W. Ale póki co cisza.
No i mamy sześć wędek obsadzonych na rybki. I obejrzymy, co się będzie działo. Czy się uda jakiegoś sandacza, suma, szczupaka, byle co wyciągnąć.
Bo syf nie płynie?
Nie, nie, nie ma marasu. Słuchajcie, ledwo to ciepne, chyba mamy pierwsze brani. Bo tutaj skowrotka wybrało troszkę. Tak, no widzowie, my się stamtąd spakowali. Niestety nie udało się nam nic złowić. Dzisiaj mamy inny dzień, jak widzicie. Nagrywam do was tutaj z zestawu. Ale co że chciał powiedzieć. Na suma, na sandacza, ani branio. Grzesio potem próbował za karpiem na małego, na mały pelecik. Też się mu nie udało nic złowić. No i co? Drugi dzień. Następnego dnia, słuchajcie, Kuba pojechał na ryby, na suma. I zobaczcie, co się mu udało złowić. Już wam pokazuję, jakie sumy wyciągnął. A z wami się tutaj żegnam. Także na razie. Pozdro.
sto sedmdesát pět. Nádherný. sto sedmdesát pět. Tež vyžraná jak cip. Krásný tlustý. Krásná ryba. sto padesát. Krásný, krásný. Ku- Z mělčiny maximálně, maximálně metr hloubky.